Kochani uczniowie, ale szkoła to nie tylko budynek, nauka, praca, oceny, ale przede wszystkim ludzie, czyli my wszyscy. Wiem, jak przykro i trudno jest się rozstawać po 6 wspólnie spędzonych latach. Ale cóż, takie jest życie. Piękne z jednej strony, a z drugiej trudne i nieubłagane. Kochani absolwenci, odchodząc z tej szkoły pamiętajcie, że dziesiątka to wasza szkoła. I drzwi tej szkoły są dla was i dla waszych rodziców zawsze otwarte. W waszym dalszym życiu. Z prawdziwą wdzięcznością dziękuję wam, kochani uczniowie, oraz wam, szanowni rodzice, za liczne dowody szacunku i serdeczności. Wszystkim tu obecnym, a więc uczniom klas piątych, życzę, aby wszystkim było z wami dobrze i miło. Pamiętajcie, że jesteście bądź uczniami, bądź absolwentami Ostrołęckiej Dziesiątki, której piękne imię tak bardzo zobowiązuje. Jestem przekonana, że patron szkoły, sługa Boży Jan Paweł II, błogosławi nam wszystkim teraz z domu Ojca.
Pracownicy szkoły, drodzy goście, dziewczęta i chłopcy, uczniowie. Trochę się bałem zabierać głos, bo chłopaki zwłaszcza się niepokoją, że wakacje lecą, ale jeszcze chwilkę wytrzymajcie. Proszę Państwa, ja się z całego serca dołączam do podziękowań, które Pani Dyrektor w tak piękny sposób wyraziła. Szczególnie jest to ważne, zauważcie, drodzy Państwo, że Pani Dyrektor, oddając całe serce szkole, potrafi zauważyć wszystkich, którzy tę szkołę współtworzą. Dlatego naprawdę z całego serca, najpierw na Pani ręce, Pani Dyrektor, wszystkim, którzy tę szkołę tworzą i przez których tak dobrze słyszymy o szkole i z której to szkoły jesteśmy dumni, naprawdę z całego serca dziękuję. Do prezydenta, to do chłopaków zwłaszcza mówię, codziennie właściwie przychodzi mnóstwo pism różnych. A i tak się zastanawiam, co byście zrobili, jakby przyszło pismo z prośbą, żeby przedłużyć rok szkolny i zlikwidować wakacje. Znając życie, to byście powołali Wydział Śledczy i byście odnaleźli, kto takie głupoty napisał. Ale poważnie mówiąc, oczywiście nikt się nie odważy, no bo to byłaby prawie zbrodnia. Wakacje są potrzebne, my to wszyscy wiemy. Choć znając życie, to nauczycielom za parę tygodni będzie brakować Obecności dzieci w szkole. Tak już jest, ale oczywiście wakacje są potrzebne. Na szczęście takich pomysłów, żeby je zlikwidować, nie ma. Drodzy Państwo, żeby nie zabierać wakacyjnego czasu, raz jeszcze z całego serca chcę podziękować i życzyć, żeby czas wakacyjny był jak najszczęśliwszy. Oczywiście często szczęście wakacyjne kojarzy się z jakimiś wielkimi wyjazdami, dziewczynom pewnie z jakąś nową polenizną, chłopakom z nowymi muskułami, ale tak naprawdę szczęście wakacyjne może szczególnie także na tym polegać, żeby mieć więcej czasu dla tych, których się kocha. I żeby nawet jeśli nie mówią, odkrywać to, co dla nich jest ważne, co może z naszej strony przynieść im choć troszkę szczęścia. Dlatego wszystkim życzę, żebyśmy doświadczyli radości spotkania z ludźmi najbliższymi i czasu dla nich. Życzę też, żebyśmy faktycznie w sercu umieli odkryć to, co im potrzebne, nawet jeśli nas nie poproszą. Życzę wreszcie, żebyśmy wszyscy szczęśliwie z wakacji powrócili, choćby do nowych ról, do nowych zadań, do absolwentów i żebyśmy nawet te sprawy, za które nikt nie potrafi podziękować, żebyśmy w sercu dla nich mieli. Drodzy Państwo, jeśli tylko pozwolicie, oczywiście pytam głównie Pani Dyrektor, bo wiadomo, kto tutaj jest szefem. Jeśli pozwolicie, bardzo dziękując, chciałbym poprosić o zwolnienie. Mamy bardzo istotne dzisiaj sprawy. Wielki projekt dotyczący zagospodarowania nabrzeży Narwi. Wierzę, że zanim nasi absolwenci skończą kolejne szkoły, nasze miasto uzyska nowe, ciekawe sprawy i wierzę, że nawet jak gdzieś za wiele lat wyjedziecie z miasta, to będziecie je dobrze wspominać i może do niego wracać. Raz jeszcze, drodzy Państwo, z całego serca wszystkim, którzy współtworzą dziesiątkę, tym, którzy zostali wyróżnieni, tym, których nie da się może trudu opisać, ale on jest. Z całego serca gratuluję i dziękuję bardzo.